You better turn up.
Ej, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Dalej jest za ciemno, za jasno. Co, misiu? Chodź. Dobra, siemka. Jesteśmy w mieszkaniu, żeby... Chcę nagrać co nieco, jak to wyglądało przed. I żeby, jak później zdecyduję się, żeby wam pokazać to mieszkanie, to żeby no mieć coś tam, wiecie, jak to wyglądało przed jakimikolwiek robotami. I czekamy też na naszych wykonawców, żeby dogadać, gdzie chcemy mieć konkretnie kontakty. I oni też już tu wszystko przyjdą pownosić, wszystkie materiały, żeby w poniedziałek móc już od samego rana zaczynać, więc musimy dzisiaj jeszcze lecieć znowu do innych sklepów, kupić na pewno muszle, to jest to, co potrzebujemy. I słuchajcie, byliśmy w Jak to się nazywa ten sklep, że byliśmy? Cermag?
Tak.
W Cermagu byliśmy i słuchajcie, znalazłam fajną toaletę. Po czym patrzę, że ona kosztuje 1500 zł. Sama jakby muszla, bez deski i bez stelaża. Czajcie to? Ja nie mogę w ogóle nigdy chodzić i szukać tych rzeczy, bo ja zawsze znajduję te najdroższe. Ja nie wiem, ja czuję, że na mnie jakaś klątwa siedzi <laughs> i zawsze muszę to najdroższe. Na pewno nie kupię takiej drogiej, bo no nie, co prawda mi się bardzo podobała, ona była z Roka, ale może online też będzie dużo tańsza, tylko że oni już potrzebują ją chyba na poniedziałek. Więc pojedziemy dzisiaj chyba do Castoramy czy czegoś takiego i tam zobaczymy, co jest, no bo wydaje mi się, że toaleta muszla nie musi być aż, wiecie, taka mega droga, najdroższa i tak dalej. Tylko żeby ten stelaż był bardzo dobry, więc zobaczymy. Będziemy jechać też na Bielany, a na razie tutaj szybko coś ponagrywam, póki nikogo nie ma. I później wrócimy, będziemy jeść, więc nie wiem, czy się przywitałam, więc jakby co to hejka, witam Was w nowym vlogu. Zobaczcie, jakie mamy tutaj genialne oświetlenie. Ja tutaj powinnam przyjść nagrywać dla Was z moim highlightem. A w ogóle bluza, jak coś, to jest ta z Bershki, którą Wam pokazywałam w filmie z tym, co jest nowego w galerii, w sklepach. I ostatecznie zdecydowałam się ją kupić i bardzo jestem z tego zadowolona. Misiaki są oczywiście z nami, więc idę. Mogę Wam tak pokazać od tyłu mniej więcej, jak wygląda nasze mieszkanko. Proszę bardzo, tu będą też rozwalane różne ściany, więc tej ściany na przykład nie będzie. To może wam pokażę, tak szybko nie będzie tej ściany, nie będzie tutaj tego, nie będzie tutaj tego, więc będziemy mieć taki ogromny salon z kuchnią. No i tu mamy taki mniejszy pokój i tutaj ta ściana też będzie rozwalona. Tu miało być początkowo biuro, ale na razie jeszcze tak się zastanawiamy. Czekajcie, przejść. No, to tam dziuby. I tu będzie moja Narnia. Będzie nowa Narnia, tylko że To będzie zamurowane, więc wejście będzie tylko od tamtego biura. Ta ściana właśnie będzie usunięta. A teraz kończę, żeby to wszystko ponagrywać, więc odezwę się potem. Dzisiaj się w ogóle nie odzywałam, dlatego że zobaczcie, co robiłam praktycznie przez cały dzień. Teraz mamy, no dobra, nie cały dzień, teraz mamy 16, ja właśnie skończyłam. Nagrywałam food, nie, w sumie nie food, tylko pomysły na posiłki, które można ze sobą zabrać do pracy, do szkoły, na studia. Więc jest tutaj parę różnych fajnych opcji. Ale no troszeczkę mi to zajęło. Teraz jeszcze muszę nagrać wstęp, więc muszę się szybko pomalować i będę to edytować. Jak jesteście ciekawi, co to jest, to film będzie pewnie niedługo na YouTubie, ale nie moim Fitdoncie, tylko właśnie na YouTubie Olimpa. Hejka, mamy... Uuu, stolarnia nam odpisała. Hejka, mamy dzisiaj... Wtorek? Wtorek. Ja właśnie skończyłam nagrywać podsumowanie marki Bell, który i film z marką Bell pojawi się chyba jutro, czyli w środę. Jeżeli uda mi się to wszystko zmontować, bo dosyć dużo montowania tego jest. Nie umiem mówić po polsku. Mój dzisiejszy make-up mogę Wam pokazać. Proszę bardzo, cut crease. Już dawno cut crease takiego prawilnego nie robiłam, bo normalnie mam tutaj korektor. No i wiecie, jaką paletą zrobione. I co? No i zastanawiam się, czy jest jakiś update. Aha, nie mamy już ścian dwóch. Wczoraj... A, teraz nie, nic do mieszkania. Wczoraj właśnie napisali Alanowi, żeby ogarniał kontener, bo ściany rozwalone i Alan był w mieszkaniu zobaczyć, jak to wygląda. No i powiedział, że jest więcej miejsca, ale co prawda szczerze myślał, że będzie troszeczkę więcej. Ja jeszcze nie byłam dzisiaj, prawdopodobnie idę, żeby zobaczyć. I dzisiaj też już kontener będzie w ogóle... Czemu te kontenery są takie drogie? Ja w ogóle chyba przez całe te filmy, gdzie będę mówić o mieszkaniu, będę narzekać na to, jak to wszystko jest drogie. 6 stów za kontener? No i w ogóle wczoraj. To jest w ogóle fajna opcja dla osób właśnie, które też ogarniają mieszkanie i ja na to wpadłam. Moje genialne pomysły. Wypisałam sobie w folderze po kolei każdy pokój i wypisałam, co w nim musimy kupić, czyli jak na przykład mamy łazienkę, no to płytki na podłogę, płytki na ścianę, brodzik, muszle, stelaż, zlew, kran, lustro, lampa na ścianę i lampa na sufit, szybki do prysznica, zestaw prysznicowy, grzejnik i tak dalej. I sobie to wszystko właśnie wypisałam i to, co już mam kupione, mam chyba na zielono zaznaczone. To, co mam, do czego mam linki, mam jeden link taki, że konkretnie ten produkt chcę, to mam na jakiś inny kolor. A te, co mam różne opcje, mam jeszcze na inny kolor, no a te, na czego jeszcze w ogóle nie mam, mam na czarno, więc fajnie to wszystko mam pozaznaczone i przynajmniej wiem, co z czym jest, jak z tym wszystkim stoję. Nie będę liczyć, ile mi to wyjdzie, <laughs> bo nie zrobię sobie tego. I po prostu, wiecie, będzie mi tak łatwiej zobaczyć, czego jeszcze nie mamy, bo jak tak co chwilę słyszymy, że drzwi, nie, bo najpierw muszą być cegły, nie, bo najpierw muszą być panele, że wiecie, każdy po kolei nam mówi co innego, więc cegły chyba już mamy zamówione, albo dzisiaj będziemy zamawiać, nie wiem, bo ja ogólnie, ja wynajduję, a Alan się zamawia, ja szukam rzeczy, a Alan zajmuje się ogarnianiem tego wszystkiego. Więc tak to u nas wygląda. I czy coś jeszcze chciałam powiedzieć? W ogóle bardzo dziękuję za fajny odbiór tamtego filmu i że tak Wam się podoba, że będziemy mówić, że będę Wam pokazywać o mieszkaniu i tak dalej. Ale od razu chciałam Wam powiedzieć, bo parę się takich komentarzy pojawiło i jakby rozumiem, że to w żaden sposób, no przynajmniej taką mam nadzieję, że nie jest w żaden sposób negatywnie postawią te komentarze, ale ogólnie chodzi o to, że dlaczego nie chcę powiedzieć, gdzie mieszkam, a nie, to było tak, żeby powiedzieć, gdzie mieszkam, jakie okolice, jaki deweloper, jaki metraż, ile pokoi i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o całą tematykę mieszkania, to ja na tym kanale chcę bardzo tak luźno o to zahaczać, czyli nie stanę się nagle kanałem na temat urządzania wnętrz, tylko no, z racji tego, że dzielę się z Wami jakąś tam częścią swojego życia, mieszkanie w tym momencie i wykończenie jego jest bardzo dużą częścią mojego życia, no to coś tam chcę Wam pokazać. Ale nie będę mówić od jakiego dewelopera, bo to po prostu łatwo później będzie sprawdzić, co to jest za mieszkanie. Nie będę mówiła w jakiej okolicy, nie będę mówiła czy w centrum, czy poza centrum, czy we Wrocławiu, czy pod Wrocławiem. Nie będę też mówiła jaki to jest dokładnie metraż. Już tam kiedyś Wam powiedziałam mniej więcej ile to jest, ale nie będę mówiła dokładnego metrażu. Jeżeli chodzi o liczbę pokoi, no zobaczycie, nawet w tym vlogu widzieliście, że Wam pokazałam, więc łatwo to sobie policzyć. Nie będę pokazywała widoku z okna. I ja sobie zdaję z tego sprawę, że może wcześniej czy później ktoś się zacznie domyślać, gdzie mieszkam, szczególnie jeżeli jest z Wrocławia, ale nie będę Wam podawała takich informacji na tacy, dlatego że większość z Was jest normalna i bardzo mnie to cieszy i bardzo się cieszę, że mam taką widownię, więc bardzo Wam dziękuję, ale zdarzają się takie jednostki, które no takie nie są i Z tego względu, że miałam już parę nieprzyjemnych sytuacji, o których nie chcę mówić, to po prostu nie chcę tego mówić. Ja rozumiem też, że ja nie jestem żadną gwiazdą, żeby sobie ktoś tutaj zaraz nie pomyślał, że ja myślę, że och, przecież jestem gwiazdą, nie mogę podać, że zaraz będzie tłum fanów pod drzwiami. Nie, nie o to mi chodzi. Ale no, każdy chce w jakiś sposób, wiecie, pilnować swojej prywatności, więc mam nadzieję, że rozumiecie i że ze mną się zgadzacie. Wydaje mi się, że większość się ze mną będzie zgadzała, no bo wy też byście nie chcieli podawać swojego adresu zamieszkania w internecie tak dla wszystkich, żeby wiedzieli, gdzie wy mieszkacie. Okej. Więc to chciałam powiedzieć, żeby po prostu później, wiecie, bo ktoś mi wczoraj właśnie z jedną dziewczyną tak trochę zamieniłam zdań i powiedziała, że to jest, że ja w takim razie robię szopkę. Bo pokazuję, ale wam nie pokazuję, że jakieś te niedopowiedzenia. No nie o to mi chodzi, ja nie chcę, no tak jak mówię, mieszkanie nie będzie głównym tematem na tym kanale. Na pewno nie będzie czegoś takiego, że hej, witajcie w moim mieszkaniu, teraz was oprowadzę, pokażę po kolei pokoju, pokażę, jak to wszystko wygląda i tak dalej, gdzie trzymam wszystkie moje rzeczy i tak dalej. Nie, tak, nie, raczej tego nie zrobię. Pewnie wiecie, jak ja będę tak mega zadowolona ze swojego mieszkania i będzie mi się po prostu mega podobał, no to logiczne, że będę chciała wam je pokazać. Ale wymyślę tam jakieś sposoby, żeby wam pokazać, ale żeby wam nie pokazać i tak, wiecie, zresztą we vlogach będziecie widzieć, w tych moich wszystkich filmach modowych, bo będziecie widzieć salon, będziecie widzieć kuchnię w foodbookach na FitDonci, będziecie widzieć łazienkę w tych wszystkich moich filmach pielęgnacyjnych, więc spokojnie. Wszystko to, co będziecie chcieli, to zobaczycie. Zresztą słyszycie mnie teraz, wiecie, widzicie, że ja sama nie wiem, czy ja chcę wam pokazać mieszkanie, czy ja nie chcę wam pokazać tego mieszkania. Z logicznych względów, bo chcę chronić swoją prywatność, ale znowu to jest tak ekscytujące, że chciałabym się z wami tym podzielić, bo wieloma rzeczami się z wami dzielę. No ale no nie wiem, szczerze, nie wiem. Wiem tylko tyle, że nie chcę wam podawać, gdzie mieszkam, jaki adres, co to był za deweloper, które piętro i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Wiecie. Dobra, bo zaczynam się powoli zapętlać w tym, co mówię. Kończę. Chcę zobaczyć, czy ja w ogóle mogę coś teraz jeszcze nagrać, bo tak mi się podobał mój makijaż, żebym coś nagrała, taki osobny film, a nie tylko podsumowanie, ale kurczę, w tym momencie nie mam tak z głowy pomysłów takich, żeby usiąść i nagrać, więc muszę zobaczyć do mojego kalendarza, gdzie mam wszystko zapisane i zobaczyć, czy cokolwiek jest takiego, co mogłabym teraz usiąść i nagrać. Muszę się już zamknąć, bo gadam i gadam i zaczyna mi już gardło boleć. O, czekajcie, mamy wycenę ze stolarni.
Wpadliśmy jeszcze do mieszkania zobaczyć, co tutaj się dzieje i zobaczcie, nie ma już tej ściany i fajnie to wygląda, jestem zadowolona, bo jest dużo więcej miejsca. Tutaj ten kawałek został, dlatego że tutaj to będzie zamurowany i będziemy mieć tutaj takie, wiecie, miejscówkę, nie wiem, na odkurzacz, jakieś paczki, żeby mi się to nie gromadziło tutaj w tym pokoju. Fajnie, kurczę, podoba mi się. I salon, jak widzicie, też już nie ma ścian, jest dużo większy.
Więc spoczko. Idzie fajnie.
Ogarniam właśnie kolejne rozdanie z serii Rozdanie z pomaganiem. I znowu będą 3 nagrody. To jest pierwsze. Czyli mamy znowu różne marki. Robię foteczki, więc będę Wam pokazywać. Czyli tu mamy nagrodę numer 1. Tu mamy nagrodę numer 2. Czyli ogólnie kosmetyki są, rodzaj kosmetyków jest taki sam, bo jak na przykład brałam droższą paletę, no to zawsze była jedna droższa paleta, jedna taka bardziej tańsza, podkład, róż, maska, tonik, maska, cień z Colourpop, więc tutaj tak naprawdę różnią się tylko kolory albo po prostu no marki, ale rodzaj produktu jest ten sam może. No i tutaj już mamy nagrodę numer 3. Jeżeli chcecie wiedzieć, co trzeba zrobić, żeby wygrać coś z tego, to zapraszam Was na mojego Instagrama.
Hejka, tak naprawdę to dzisiaj chciałam tylko Wam pokazać mój makijaż, przywitać się i powiedzieć Wam, że wczoraj byłam oglądać znowu panele i chciałam nawet coś tam ponagrywać, ale okazało się, że... Aha, no widzieliście, nie wzięłam aparatu, więc to, co wczoraj widzieliście, to było nagrywane telefonem z tego nowego naszego mieszkania, więc... Tak, dzisiaj idziemy... Nie, co ja chciałam powiedzieć? Dzisiaj jeszcze nie, ale mamy jeszcze 3 sklepy do obskoczenia z panelami, dlatego że, kurczę, bardzo podobało mi się te w Domarze, tylko problem jest taki, że zaczęliśmy czytać opinie i okazało się, że tamten sklep bardzo mocno ma wywalone na klientów w momencie, kiedy zapłacą i że niektórzy zamiast paru tygodni to czekają na panele pół roku, czego ja sobie nie mogę, na co ja nie mogę sobie pozwolić, no bo ej no sorry, ale w ogóle ja w ogóle, widzicie, ja nawet nie umiem się wysłowić, ale chciałam powiedzieć, że ja nie rozumiem, jak w ogóle tak można. Ktoś wam płaci, a później wy go olewacie. Więc nie wiem, co zrobić, bo kurczę, te panele, ta marka paneli w sumie jest chyba tylko w tamtym sklepie i tak bardzo mi się one podobają i wydaje mi się, że to będzie genialnie wyglądało. No ale nie wiem, czy chcę aż tak bardzo ryzykować, bo obczajałam panele z Quickstepa. No niby okej, ale jednak tamte mi się bardziej podobały, bo były takie bardziej klimatyczne, a nie, że wiecie, no jak zrobione z fabryki, chociaż wszystko co jest robione z fabryki. Ale no nie wiem. Problem pierwszego świata, ale zamówiliśmy kafelki do łazienki i do kuchni, zamówiliśmy kran do łazienki, umywalkę do łazienki i chyba na razie tyle. Musimy jeszcze kupić fugę, Do łazienki i do kuchni. Cegły mamy już zamówione. Za kuchnię mamy już zapłacone. Więc na razie dobrze nam idzie. Jak nie sądziłam, ale największy mam problem teraz, słuchajcie, z lampami. Bo pozdrawiam, że w ogóle potrzebuję 12 lamp. Bo tak liczyłam, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, nawet 13? Skąd tyle lamp? W jednym mieszkaniu 13. No i już w tym momencie wydaje mi się, że nie zmieścimy się w takim założeniu tym kosztowym, jaki Alan sobie wymyślił. Ale to możliwe, że to jest moja wina, gdyż kiedy ja coś znajdę, to zawsze to jest najdroższy jak w świecie. A, i kupiliśmy ten brodzik. To mogę wam powiedzieć, co to jest za brodzik? To wam pokażę. Czekajcie. Okej, więc mama przywiozła mi wtedy ten katalog z marki Radaway i zdecydowaliśmy się na taki brodzik. On jest w ogóle spoko, bo możecie, właśnie to są brodziki na miarę, możecie je przyciąć tak jak chcecie. I niestety zmniejszyliśmy brodzik o 10 cm, dlatego że ten większy już byłby na zamówienie i musielibyśmy czekać, a nie możemy czekać. A to, co jest ciekawe, to to, że te brodziki w kolorze czarnym wyszły dopiero teraz w styczniu i to jest ogólnie nowość. To jak widzicie, no to jest właśnie z odpływem liniowym, który jest tutaj. I mega mi się to podoba, jak to wygląda już w aranżacji, więc zdecydowaliśmy się na coś takiego. Zamówiliśmy w Żarach i właśnie, w Żar, no na pewno, we Wrocławiu i dzisiaj już właśnie dostaliśmy info, że przywieźli do mieszkania. Ale pan kurier niemiły, nie chciał pomóc wnieść, więc nie polecamy pana kuriera. Nie wiem, z jakiego sklepu to zamawialiśmy, ale nie polecamy pana kuriera. Pan kurier był bardzo niemiły. No, ale mamy taki brodzik i mam nadzieję, że fajnie nam się sprawdzi. Mam nadzieję, że będę mega zadowolona z tego brodzika, ale podobało mi się to właśnie, że nie potrzebujecie już tego obudowywać płytkami, czego ja nie chciałam robić, bo jeżeli macie jeszcze takie, wiecie, jednolite te płytki na podłodze, to jeszcze okej, ale wydaje mi się, że z tymi płytkami, które ja będę miała, nie wyglądałoby to najlepiej, dlatego cieszę się, że właśnie moja mama znalazła ten brodzik. No więc no niestety nie był to tani brodzik, ale tak jak już mówiłam, to ma być moje mieszkanie wymarzone, więc najwyżej będę jeść gruz, który właśnie został wywieziony z mieszkania, więc w sumie mogłam sobie trochę zostawić. No, będę kończyć, bo muszę tam Alanowi parę rzeczy jeszcze powysyłać, bo zaraz on wraca z pracy i nie wiem, jaki mamy plan dzisiaj, czy właśnie pójdziemy szukać tych lamp, bo no mówiłam, nie, szukam lampy, nie mogę żadnej znaleźć, która mi się podoba, a jak już mi się podoba, to mi nie pasuje, bo ja chcę mieć w łazience lampę na suficie i chcę mieć lampę zwisającą przy lustrze, ale chciałabym, żeby one jakkolwiek do siebie pasowały i jak już znajdę idealną na sufit, to nie ma takiej samej zwisającej, a jak znajdę idealną zwisającą, to nie ma podobnej na sufit.
Jesteśmy w kolejnym sklepie z panelami winylowymi i znaleźliśmy te dwie opcje. Mi bardzo podoba się ta taka właśnie bardziej beżowo-różowa, Alanowi ta bardziej naturalna. I tak się zastanawiamy. Też ta jest tańsza, ta jest droższa.
I tutaj, jak widzicie, jest design flooring i mamy French oak i traditional oak. Misiaki, które wybieracie? Nie wiem. No to jest taka bardziej klasyczna. A tu na przykład bardzo mi się podobają właśnie też te takie senki, których nie ma tutaj.
Okej, wróciliśmy z tego sklepu z panelami i muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o obsługę, to zdecydowanie tam mi się najbardziej podobało. To też było miejsce, które wy mi polecaliście. No i ogólnie znaleźliśmy panele, które nas interesują. Tylko chcemy zobaczyć, czy jeszcze są dostępne w innych kolorach, bo one tak mega fajnie klimatycznie wyglądają, bo tam są i senki, i te wszystkie słoje i wygląda to naprawdę fajnie, tylko właśnie nie wiem, bo te różowe były jakby za różowe, a potem jeszcze znaleźliśmy inne takie właśnie bardziej naturalne i one też mega fajnie wyglądały, ale znowu nie wiem, czy nie były zbyt ciemne, więc zobaczymy. Właśnie Alan jest na stronie z tymi panelami, bo są panele oczywiście winylowe i zobaczymy. Cenowo też nie jest jakoś mega drożej niż wszędzie indziej, w sumie podobna jest kwota. I widzę, że ten vlog znowu jest bardzo mocno oparty na remoncie, więc sorki, mam nadzieję, że następny już nie będzie aż tak bardzo, ale no po prostu teraz akurat tak się złożyło, że te 2 tygodnie były takie bardzo mocno pod kątem tego wykończenia, no bo po prostu zaczęliśmy, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Jeżeli chcecie, to dajcie znać, no to będę kontynuować, a jeżeli chcecie, żebym trochę spasowała z pokazywaniem rzeczy odnośnie remontu i wykończenia, no to też dajcie znać. Więc to w sumie tyle, co chciałam wam powiedzieć. Zaraz się zbieramy na siłownię i później będę tego vloga montować, więc kończę teraz. Mam nadzieję, że wam się podobało i że widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!